Take it easy. Sunshine, sunshine reggae, sunshine reggae. Everybody sunshine reggae. Let's good vibes. Alright, o 8 rano. To, co ekspiōm.
Sunshine Reggae.
Także no, uśmiechem przez niedzielę oddaję wam troszkę tej pozytywnej energii, żebyście jeszcze nie myśleli o jutrze, poniedziałki.
2 minuty do godziny
Tak. 6:30, niedziela. Zabrze. Cztery osoby i jŏ na dużej siłowni. No dzisiaj robię troszkę inny trening. Trening zapierdol. No widzicie. Trzy serie łączone z podskokami. A spokojnie tam 9 dych na martwym ciągu bez problemu, bez żadnego Jakiegoś ego liftingu albo coś. Ma być, żebym czuł, a w połączeniu z podskokami nogi mocno dają się we znak. Kondycyjnie, jak widzicie, lekka zadyszka, ale już jest ok. Minęło 45 sekund i jestem monter. Ogólnie dzisiaj będzie też airbag grany w tabacie 20%, 10 odpoczynku, Bułgary. No i zobaczymy, czy czasem te schody, ale chyba nie. Aż tak mi się nie chce. Boli mnie gdzieś tu, jak robiłem wykroki, rozgrzewka, to mocno mnie bolało, ale zaczynam przestawać, więc jest ok. Jebnę czwartą serię ciągów i potem lecimy dalej. Dobra, ja sobie leżę na spokojnie po airbagu. Parę wytłumaczeń, bo dużo osób mnie zasypuje wiadomościami, komentarzami, że co chwilę czegoś się te górnicy domagają. Ogólnie półtora tygodnia temu pisałem, że znowu się robi nagonka na górników, bo zaczęli wysyłać jakieś zdjęcia tąpań w przeciągu tam roku, czy ile, to było stare zdjęcie sprzed kilku lat, że na Rudzie Śląskiej jest tyle tąpań, tyle tąpnięć, tyle czegoś, że dramat. No i stwierdziłem, że znowu się robi nagonka. Po czym wyszła wiadomość, że górnicy dostali tam jednorazowe wypłaty w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. A ja PGG pracuję. Tam, nie wiem, 17-18 tysięcy, kurwa. No i znowu gówno burza, że te górnicy ciągle się czegoś domagają. A my w PGG dostaliśmy 500 zł. 500 zł. A oni tam dostałem 17 czy ileś koło, czy 19 nawet. I o co chodzi? I była nagonka, że te górnicy się ciągle domagają, domagają, domagają. Różnica jest taka, że ma na to wyjebane. Teraz się okazuje, że PGG też wywalczyło jakieś tam pieniądze. I najlepsze są w komentarzach te goście, nie? Nie umiem, w ogóle nie ma zrozumieć tych odklejeńców, którzy dostaną tam, nie wiem, 6 tysięcy, 5 tysięcy jednorazowo A oni ciągle pierdolą, że mało, że coś. Dostanie coś, co się mu, powiedzmy, no, należy, ale mógł tego nie dostać. A on będzie dalej narzekał, że mało, że coś. Dramat. Także proszę mnie nie wiązać z tymi ludźmi, bo ja naprawdę cieszę się, że te pieniądze przyjdą. Sam osobiście o to nie walczyłem, także nie mogę powiedzieć, że tam walczę o coś. Wiadomo, jak przyjdzie słuszna sprawa, to się będzie walczyć. O takie coś cenię sobie, że to jest. Zawsze lepiej by było, jakby miało nie być, ale naprawdę nie miejcie do mnie pretensji, bo wiadomo, że górnictwo jest jakie jest, ceny są jakie są. Węgiel z PGG się sprzedaje za psie pieniądze, mimo że wiadomo, tak jest to porobione, że ciężko dostać ten węgiel. Ja wiem, też nie piszcie mi, czy jestem w stanie załatwić, bo ja osobiście nie jestem w stanie załatwić żadnych, że tak powiem, mniejszych cen i tak dalej, bo ja się rozliczam w wypłacie, dostaję gotówkę za węgiel. Są osoby, które wiadomo, palą węglem i mogą sobie, rozumiecie, manewrować tymi tonami. Z tym, że wiadomo, no przy aktualnych cenach to wiadomo, jest dużo osób, co czyha na to i chce zarobić 3-4 razy więcej za tonę, ale ja nie jestem z tych. Ja nie będę kombinował, nie będę nic robił sam. Za dużo mam na głowie, żeby jeszcze się takimi pierdołami zajmować. Także tyle w woli wytłumaczenia. Wcześniej była nagonka o COVID, teraz widzę, że znowu jest o pieniądze, że ile to te górnicy nie zarabiają, a ciągle się domagają. Tak naprawdę ja za przepracowanie 25 dni ledwo co wyciągam czwórkę. Więc możecie sobie sami pomyśleć, jak ja mam na przykład 26 dni przepracowane w miesiącu i takie pieniądze. Także podejrzewam, że większość obserwujących tutaj mnie, oglądających, zarabia więcej niż ja na kopalni. No ale to już tam pozostawiam wam. Także no, z pozdrowieniami. O ciulu, najgorszy sklep w Polsce. Paleciok. Udanej niedzieli, smacznej kawusi, buziaczki, I love you so much. Moi drodzy, ćwiczenie najlepsze, jakie uwielbiam robić, czyli prostowanie nóg. Patrzcie. Oczywiście w tle jeden z lepszych produktów Monster Power, ogromny worek. No ja z tego miejsca chciałem Wam jak najbardziej polecić produkty z Monster Power. Nie wszystkie polecam. Niektóre się zmieniły, niektóre wyszły na plus, niektóre wyszły na minus, bo widzę, że tam są jakieś niektóre Posty, że coś jest zdupione z Monster Power, że KFD to poleca i tak dalej. Ja raz swego czasu polecałem niebieskie neopreny, które mi półtora roku się trzymały bez żadnej awarii, ale potem się okazało, że ja poleciłem im kilku osobom, no i okazało się, że im się zepsuły, rozerwały. Z tym, że ja miałem je na starym szyciu. Napisałem do producenta Monstera, powiedział, że troszkę zmienili szycie. Na minus. I od tego momentu tych neoprenów nie polecam, polecam tylko Dangery, te czarne z czaszką, naprawdę polecam. Jest mnóstwo produktów, które będę polecał, bo są naprawdę gatunkowo takie same jak SBD. Różnią się tym, że SBD jest po prostu droższy. A wiadomo, że są produkty, które SBD ma lepsze. Ja się z tym nie kryję. I to nie jest tak na takiej zasadzie, że ja polecam, bo ja tam mam kod. Jak ja coś polecam, to odpowiadam w 100% na tym, co powiedziałem, więc tak naprawdę pytajcie się, jak coś chcecie kupić, wahacie się, ja wam zawsze podpowiem. No nic, ja wam życzę miłej niedzieli jeszcze raz. No i tyle. Jeśli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Są, wiadomo, jedyne słuszne kody. W KFD jest to kod Zenek Bebzyniuk. Na Monster Power, wiadomo, paleciak i na sklep Furia ubrania paleciok. No i wiadomo, są też koszuleczki, które będziemy wznawiać. www.palecioksklep.pl. Możecie powoli tam się zaznajamiać. Będzie nowość, to zobaczycie.